Szybkie dodawanie zadania. Oprócz standardowego formularza istnieje również opcja szybkiego dodania zadania bezpośrednio z poziomu list w backlog projektu oraz z tablicy Kanban. Szybkie dodanie zadania wymaga jedynie wpisania jego nazwy. Pozostałe szczegóły można uzupełnić później. Dodawanie zadania do listy backlog. Otwórz projekt, do którego chcesz dodać zadanie. Przejdź do zakładki Backlog. Wybierz listę, do której chcesz dodać zadanie. Kliknij ikonę plus na dole wybranej listy. Z rozwijalnej listy wybierz opcję zadanie i wpisz nazwę. Zatwierdź dodanie zadania, wciskając Return. Z poziomu backlogu możesz dodać zadanie do otwartej listy zadań projektu lub do dowolnej utworzonej listy sprint. Aby uzupełnić szczegóły zadania, otwórz kartę zadania. Wprowadź i zapisz zmiany. Bez otwierania karty, z poziomu listy, możesz również przypisać lub zmienić członka zespołu, nadać priorytet oraz określić status zadania. Dodawanie zadania na tablicy. Wybierz zakładkę Tablicę projektu. Aby dodać zadania, kliknij ikonę plus w odpowiedniej kolumnie. Zgodnie z pożądanym statusem zadania. Wpisz nazwę zadania. Zatwierdź zapisywanie, wciskając Return. Uwaga! Tablica projektu wyświetla zadania tylko z otwartego sprintu. Jeśli żaden sprint nie jest aktywny, na tablicy widoczne będą wszystkie zadania z otwartej listy zadań projektu. Podobnie jak w backlogu, szczegółowe dane zadania można uzupełnić w każdym momencie poprzez kartę zadania. Możliwe jest również przypisanie i zmiana członka zespołu oraz określenie priorytetu bezpośrednio na tablicy, bez otwierania karty zadania. Przenoszenie zadań. Zadania można łatwo przenosić między kolumnami na tablicy, przeciągając je do odpowiedniej sekcji. W backlogu możliwe jest również szybkie przenoszenie zadań pomiędzy listami poprzez przeciągnięcie zadania do wybranej listy. Alternatywnie, można skorzystać z pola akcji i wskazać miejsce docelowe.